Przed Państwem relacja z Mikołajek dwa tysiące dwadzieścia pięć w Gminnym Ośrodku Kultury w Komornikach. Na celebrację tego święta złożyło się bardzo wiele aktywności i atrakcji, a pierwszą z nich były występy grupy dziecięco-młodzieżowej.
Cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam. Witaj mi, witaj mi, witaj mi. Narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świąteczny czas, nie ma to Chrysta, świecki nieco jest. Wokół choinki każdy dziś śmiech rozbrzmiewa wokół śmiech.
Niebo już pełne gwiazd, lecz tylko jedna z nich dziś spełni sny. Znowu opanował świat zimowy czas. Tam, gdzie ciepły dom, na nas czeka ktoś, to miłości noc.
Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę w tę świętą noc.
Chwyć instrument, wdzięcznie graj, chwałę dzieciąteczku daj. Chwyć instrument, wdzięcznie graj, chwałę dzieciąteczku daj.
Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebieski pokój płynie do naszych serc.
A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Ja w tym roku liście podziękuję, że mi zdrowie, szczęście dopisuje, za to, że mam mamę, za to, że mam A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, bo na ziemię Pan z nieba zszedł, wszystkich ludzi oswobodził. Na wieży bije dzwon, wszyscy wyszli na ulicę. Dźwięczy kolędy ton, a w kościele palą świece. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, Betlem tak klękają, cuda, cuda ogłaszają. Nie czas na spanie, szykujmy sanie, serca gotowe. Niech pierwsza gwiazda ciemność rozjaśni, niech jasne wszystko się stanie. Niech świat bez wojen, niech świat bez waśni zwróci swą twarz do Betlejem, do Betlejem, do Betlejem, do Betlejem.
Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali, pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. W tę stronę do szopy prędko przybiegali. Hej, kolenda, kolenda.
Puchem śnieżno-białym świat wygląda, jak zaczarowany. Cicha noc nadchodzi, Bóg się znów narodzi. Dzieci do Laponii listy dziś napiszą.
Santa, tell me if Really there? Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
Milczenie serc regułą będzie nam. Żalu w nas.
Walking around the Christmas tree and the Christmas party hat. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop.
Don't cry, snowman, don't leave me this way. A pile of water can hold me close, baby. Can hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I'm Mister Snow till death will be freezing. Yeah, you were my hope, my hope for season. So come on, let's go.
W międzyczasie można było sobie zrobić zdjęcia w świątecznym klimacie, a w holu odbywały się warsztaty dla najmłodszych. A teraz przenieśmy się do sali widowiskowej, gdzie na nowo rozbrzmiały dźwięki muzyki.
Narodził się nam Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Izajasz prorokował, że się z Panny narodzić miał kolenda, hej kolenda. Izajasz prorokował, że się z Panny narodzić miał kolenda, hej kolenda.
Ani myśląc wiele czas koronko mylę, do Jak zacznie skołysała maje, aż Jezus paluszkami łaje. Powoli, powoli.
Take me to the finish line. Oh, my heart, it breaks every step that I take. But I'm open at the gates, they'll tell me that you're mine. Walking through the city streets, is it by mistake or design? I feel so alone on the Friday nights. Can you make it feel like?
A gdy za oknem zrobiło się ciemno, można było wyczuć, jak rośnie świąteczna atmosfera i przyszedł czas na zapalenie choinki.
Nasz nowy nabytek Gminnego Ośrodka Kultury osiem metrów.
Nie tylko na zewnątrz zrobiło się ciemno, również i w środku zagościł mrok, który już niedługo miał zostać rozświetlony, a wszystko za sprawą light show.
A ostatnią finałową atrakcją tego wieczoru był koncert zespołu Gospel Joy.
Jesus, Jesus, oh, what a wonderful child. Jesus, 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 so lonely, meek and mild.
Jeez, teraz wy.
Jesus, Jesus, Jesus.
Uwaga, pięć. Jeez, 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 jeez.
Took the shackles off my feet so I can dance.
I just, I just wanna praise ya. Just wanna praise ya.
You broke the chains, now I can lift my hands.
Ręce. And I'm gonna praise ya. I'm gonna praise ya.
The shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise ya. Just wanna praise ya.
I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white.
Dreaming of the white Christmas, just like the ones I used to know. Hallelujah, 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 Hallelujah. Jezus już jest.
To był ostatni z występów tego wieczoru. Mikołajki w Komornikach to czas, w którym kultura, muzyka i wspólne bycie spotkały się w jednym miejscu. Od najmłodszych po najstarszych, każdy znalazł tu coś dla siebie.